Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj na szybko pokażę Wam, co właśnie zaczynam robić, tak żeby przygotować na popołudniowy poczęstunek dla mnie i dla mojego męża fajną, fajną taką przekąskę, która będzie na ciepło. Co prawda pogoda nam służy jak najbardziej, jest cieplutko, fajnie, przyjemnie, ale coś wypadałoby zjeść może właśnie ciepłego, wbrew pozorom, ale smacznego, pożywnego, właśnie ugotowanego w swoim garnuszku i podanego przesympatycznie, może z kawałkiem dobrego pieczywa, bądź samo takie danie również będzie, myślę, smakowite. Słuchajcie, troszkę kapustki, którą właśnie, zobaczcie, drobno, drobno pokroiłam. Młoda kapusta, która fajnie nam się tutaj zaprezentuje w garnku. Do tego skroję kawałek, dosłownie takie 3 kawałeczki ukroiłam czerwonej papryki. Za chwilę obiorę marchewkę, którą też drobno pokroję i będzie kolejnym składnikiem mojej potrawy. Słuchajcie, ząbeczek czosnku, nie więcej. To wszystko wrzucam do garnka na gorącą wodę. Wcześniej jeszcze planuję po pokrojeniu właśnie na drobno papryki. Słuchajcie, no, proponuję jeszcze podsmażyć troszeczkę nawet na takiej suchej patelni, żeby po prostu nam się troszeczkę tak poddusiła, podsmażyła na ciepło. Do tego będzie właśnie, za chwilę obiorę marchewkę, fajny ząbek czosnku, sól, pieprz, co macie, ja wsypuję, uwielbiam oregano, więc troszkę na koniec oregano, troszeczkę majeranku, ponieważ będzie w środku kapusta i słuchajcie, i będzie cudowne jedzenie na ciepło. Możecie troszkę dodać jakiegoś tłuszczyku, żeby ta nasza potrawka, zupa, jak to tam sobie nazwiecie, będzie dla Was no jeszcze taka wzbogacona właśnie takim smaczkiem. No i proponuję dużo zielonego, koperek, pietruszka, na drobno pokrojony, wrzucajcie do gara i super jedzenie. Pozdrawiam!